W popularnej Kanadzie w środę miały miejsce obchody święta patrona, czyli generała Antoniego Piwowarczyka. W świetle doniesień o ewentualnym połączeniu tej szkoły z zespołem szkół ponadpodstawowych numer jeden może się okazać, że było to jedno z ostatnich tego typu wydarzeń. W październiku dwa tysiące szesnastego roku przyznano zespołowi szkół ponadpodstawowych numer dwa w Końskich imię generała Antoniego Piwowarczyka, jednego z czołowych żołnierzy batalionów chłopskich. Od tamtej pory społeczność szkolna dumnie obchodzi święto patrona.
W tym roku jest dokładnie dziesięć lat, dziesięć lat od jego śmierci. Był osobą bardzo długowieczną, żył dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Jeszcze już na wózku y, ówczesny prezydent Lech Kaczyński na wniosek kombatantów batalionów chłopskich awansował go do stopnia generała brygady. Dlaczego w naszej szkole i nasza szkoła kiedyś wystąpiła z inicjatywą do władz powiatu o nadanie tego zaszczytnego imienia? Po pierwsze, urodził się bardzo blisko nas, w niedalekiej Kornicy, to nawet niecałe dwa kilometry. Po drugie, kiedyś, około dziesięciu lat temu, Związek Batalionów Chłopskich miał swój jubileusz. Jeździł po powiatach województwa i kombatanci prosili się, gdzie by zrobić konferencję poświęconą ich siedemdziesięcioleciu powstania Batalionów Chłopskich. Nikt się nie chwa-, nie, jakoś nie kwapił ich zaprosić. Może byli zapomniani jako żołnierze Batalionów Chłopskich. Od razu zgłosiłem akces, jestem z wykształcenia nauczycielem historii. Uważałem, że również żołnierzy Batalionów Chłopskich trzeba docenić. Odegraliśmy scenkę, chcieliśmy, poznaliśmy historię lokalną. W scence brał jeden uczeń, odgrywał rolę właśnie naszego patrona Antoniego Piwowarczyka. Żołnierze Batalionów Chłopskich bardzo się wzruszyli i wystąpili z inicjatywą. Spytali się, czy szkoła ma patrona, nosi jakieś imię. Nie nosimy, nie nosiliśmy imienia od dwa tysiące drugiego roku. Poprzednia reforma ustroju szkolnego i poprzednie władze powiatu zniosły nam poprzedniego patrona Stanisława Kwiatkowskiego, działacza związkowego, działacza, e, kształcenia zawodowego. Potrzebowaliśmy, szkoła potrzebuje takiego patrona, takiego ideału.
Bardzo się cieszymy, że córka patrona, pani Ewa Piwowarczyk, bardzo wspiera szkołę, funduje co roku czapki, funduje konkurs, nagrody w wysokości dziesięć tysięcy złotych. Jest to inicjatywa cenna, prywatna. Również chcę podtrzymać.
W środowych uroczystościach udział wziął starosta konecki Grzegorz Piec. We wstępie wprowadzono sztandar szkoły, a nauczyciele wspólnie z uczniami odśpiewali hymn polski Mazurka Dąbrowskiego. Następnie miał miejsce quiz dotyczący wiedzy o patronie. Ex aequo wygrały go Amelia Kucharska i Paulina Tosińska z klasy drugiej. Natalia Mazur z klasy pierwszej zajęła drugie miejsce.
piętnastego września tysiąc dziewięćset dziesiątego roku w Końskich, C. piętnastego września tysiąc dziewięćset piętnastego roku w Końskich, czy też D. piętnastego września tysiąc dziewięćset dziesiątego roku w Kornicy. Jaki stopień wojskowy otrzymał Antoni Piwowarczyk w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku po odbyciu służby wojskowej w latach trzydzieści dwa trzydzieści trzy i corocznych ćwiczeniach wojskowych?
Następnie odbyła się część artystyczna oparta na wspomnieniach z życia generała Antoniego Piwowarczyka.
Plany te jednak trzeba było zweryfikować z powodu powołania do wojska.
Jako młody człowiek z tak zwanym cenzusem poszedłem do wojska tylko na rok. Trafiłem tam na kurs podchorążych rezerwy do siódmej Dywizji Piechoty w Częstochowie. Magistrem Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego zostałem dopiero trzydzieści lat później. W innej zupełnie epoce. Przed wojną ukończyłem Państwową Wyższą Szkołę Gospodarstwa Wiejskiego w Cieszynie.
Na moich ramionach niosę twój świat. Trzymam cię za rękę, przez noc prowadzę do dnia. Zanim wzrok wyfruniesz jak niebieski ptak, usiądź tu wygodnie, mam kilka rad. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Pewnie przed siebie nic, nic zmęczenie da o sobie znać. Świat dla nikogo się nie zatrzyma, zdradzi cię nieraz. Biegnij przed siebie, kierunek trzymaj z wiatrem lub pod wiatr.
Przypomnijmy, że kilka miesięcy temu pojawiły się informacje, że w przyszłości Z S P dwa w Końskich może przestać istnieć w obecnej formule. Szkoła miałaby zostać włączona w zespół szkół ponadpodstawowych numer jeden. Obecnie trwają mniej i bardziej oficjalne rozmowy w tej sprawie, a decyzję o ewentualnym połączeniu podejmą radni Rady Powiatu Koneckiego. Do tematu na pewno będziemy wracać.